Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Kontynuujemy sobie poprzedni filmik, w którym chcieliśmy zrobić takiego lokalnego jakby YouTube'a. Będziemy sobie tam wrzucać na przykład nasze filmy z wakacji, czy jakąś muzykę i po prostu chcielibyśmy, żeby to chodziło nam bez jakichkolwiek reklam, oczywiście tylko w sieci lokalnej, na nasz prywatny użytek. To jest nasz serwerek. Tutaj możemy sobie wpisać naszą domenę. To jest domena zrobiona na routerze. Jak widać, wszystko działa. My sobie wejdziemy teraz na nasz serwerek. Musimy sobie utworzyć bazę danych. To był PHP, nie dwukropek, tylko slash. To jest nasza baza danych PHP MyAdmin. Przypominam, że na takim serwerku trzeba mieć zainstalowanego Apache'a bądź Nginxa, może być Apache. To jakąś bazę mam już utworzoną, ale utworzymy sobie nową. Utwórzmy sobie bazę. Niech baza się nazywa YT, czyli YouTube. Metodę porównywania napisów sobie wybierzmy. Oczywiście UTF-8 Polska. Tylko ją trzeba znaleźć, jest tutaj utworzona baza. Przechodzimy z powrotem do naszej domenki, klikamy ClipBucket Master. Ja już sobie ClipBucketa ściągnąłem, tak jak na poprzednim filmie wspominałem. ClipBucketa możecie ściągnąć na clipbucket.com, tutaj w zakładce Download. Wystarczy tylko ściągnąć wersję, tutaj jest ta wersja free, ona nic nie kosztuje, jest darmowa. Wystarczy ją tylko tutaj ściągnąć przez download i rozpakować na naszym serwerze lokalnym do jakiegoś folderu. Ja już to zrobiłem, mam tutaj rozpakowaną do folderu ClipBucket Master. Wystarczy, że wejdę teraz sobie w ten folder. Później z tego folderu wchodzę do podfolderu Upload. I tu nam się rozpoczyna już instalka naszego ClipBucketa. Klikamy OK, bo kontynuujemy instalację. Tutaj nam ClipBucket sprawdzi, czy wszystko z serwerem jest OK. Mi tutaj coś wywaliło, że PHP Shield Loader is not installed, ale to jest opcjonalne. To jest opcjonalna funkcja, więc nie jest ona wymagana. Klikamy Continue to next step. Nie mamy chmoda ustawionego na folderze, dlatego nam tutaj nie chce zapisywać żadnych danych, ale sobie zrobimy chmoda, to nie problem. Łączymy się z naszym serwerem. 192.168.88.231. Serwer za chwilkę się zaloguje. Musimy sobie wychmodować cały ten folder.
Piszemy tak, chmod 775 może na razie, a nie, tutaj 777 wymagają, 777 minus R. No i to będzie folder www. Mamy tak, file directory to 77, please chmod. Musimy sobie wychmodować chyba cały ten folder. Ja sobie wychmoduję cały. Tylko nie pamiętam, jaka tam była ścieżka tak na 100%. Jeżeli nie pamiętamy, jaka była ścieżka, wystarczy wpisać sobie jakiś program, którym możemy to sprawdzić, na przykład Midnight Commanderem www HTML. No jest ClipBucket Master tutaj. Ale tak naprawdę mogę sobie cały folder HTML wychmodować, bo i tak tam nic więcej takiego nie mam. Zresztą to jest tylko lokalnie dostępne, więc nie widzę tutaj problemu. Wychodzimy. Chmod 777 minus R łamane na www HTML. Var trzeba tutaj wpisać. Dobra, wychmodowany. Klikamy tutaj recheck. Teraz już jest wszystko OK. Continue to next step. Localhost. Tutaj zostawiamy localhost. Bazę sobie nazwaliśmy YT. Database user. To jest serwer lokalny, więc nie zmieniałem tam nazwy bazy, nazwy usera. Hasło. Prefiksa też tam nie ustawialiśmy, więc nie muszę tutaj nic z tym robić. Check connection. Za chwilkę nam ClipBucket powinien poustawiać wszystko. To troszkę potrwa. Nasz ClipBucket już się przemieli. Wystarczy teraz wpisać sobie tutaj admin username, czyli nazwę tutaj administratora naszej strony, no i hasełko ewentualnego e-maila. Można też sobie dopisać na wszelki wypadek. To jest taki mój mail do śmieci, w którym cały spam trafia, praktycznie go nie używam, ale warto go mieć, na przykład jakby się zapomniało do tego skryptu hasła. Podejrzewam, że po to jest, bo po co by innego by miało to być. Dobra, klikamy Save and Continue. Website title możemy sobie tu ustawić. Wpiszmy sobie mój zajefany IT slogan.
Mam wypaśne filmy. No i tutaj nic nie zmieniamy, to zostaje jak jest. Niech on sobie tam już sam decyduje, że tu w tym folderze będzie nasz content. A, to, że chcesz się zarejestrować, ale ja się nie chcę rejestrować, bo ja sobie tylko używam tego na swój użytek, nie zamierzam jakichś tam nowości do tego wprowadzać. I on teraz nas tutaj prosi o usunięcie, please delete cb install directory. Tak naprawdę to można to usunąć, bo to jest chyba nawet... Gdzie to jest? Aha, ja nie tutaj wszedłem. Dobra. Wejdźmy sobie na nasz Midnight Commander. Www HTML clibbucket upload cb pewnie install. To jest ten nasz folder, który trzeba stąd usunąć. Się zastanawiam, czy ja go ręcznie, czy ja go z poziomu Total Commandera usunę. Dobrze mówię, cb install, tutaj jest tak, cb install, żebyśmy jakiegoś innego folderu przypadkiem nie usunęli, bo to różnie bywa. I nam się cały skrypt zawali. F8 to jest usuń, wywalamy go. Nie wiem, ile to potrwa w tym. A, szybko poszło. Dobra. Stąd możemy się już wynosić. Odświeżamy. Wchodzimy w upload. No i jest nasz YouTube dostępny jak najbardziej. Wszystko tutaj elegancko działa. Możemy się zalogować, jeśli mamy na to oczywiście ochotę. Zalogowaliśmy się, no i co dalej? To jest nasz YouTube. Dostępny jest pod tym adresem, ale możemy też wejść pod tym. Tylko że będziemy musieli sobie tutaj przeadresować go jeszcze, bo w tej chwili on jest dostępny tutaj, albo sobie utworzyć po prostu plik HTML-owy z przekierowaniem, żeby było dostępny pod tą domeną. Jak to zrobić? Najpierw sobie wrzucimy jakiś film, bo wszystko mamy tutaj, ale najpierw sobie wrzucimy jakiś film. Zobaczymy, jak to w ogóle działa. Nasz YouTube zajefany. Upload, upload video. No i tutaj sobie wrzucamy jakieś filmy. Przeciągamy po prostu. Mój film może mieć 1000 megabajtów i 320 minut. W tej chwili takie jest ograniczenie. Można tutaj HD wrzucać z tego, co widzę. No i musimy sobie znaleźć jakiś film teraz. Najlepiej taki film po prostu sobie wziąć z YouTube'a. I na przykład film, no copy. Na przykład chcemy sobie muzyki w sieci lokalnej słuchać. I ściągnijmy sobie no copyright music from SoundCloud. Coś tutaj mamy takiego. To jest muzyka Bez praw autorskich, no copyright. Znaczy ma prawa autorskie, ale można ją po prostu ściągać, no, jest no copyright oznaczona. Można tej muzyki też w filmach na YouTube'a używać, ale ja na przykład chcę sobie ją ściągnąć, wrzucić na swojego YouTube'a i sobie jej słuchać. Ja ściągam pliki z YouTube'a za pośrednictwem takiego programu, wtyczki. Ja ściągam filmy na YouTube'a za pośrednictwem takiej wtyczki. Klikamy ściąganie, niech ona się tu już ściąga powoli. Chwilkę sobie zaczekamy. Zaraz powinniśmy mieć to. 28% już jest. Nie wiem, czy YouTube nie zapisuje w formacie MKV, to zaraz się okaże, ale chyba tak. Zaraz sobie to obczaimy. Ale jakby co, to możemy ściągnąć jeszcze inną metodą. Zobaczymy, czy nam przekonwertuje nasz plik. Plik wideo MP4. To było chyba tutaj. Oczywiście można sobie taką wtyczkę do przeglądarki ściągnąć bez tych wszystkich reklam. Ona wtedy powinna być, nie będzie tego. Ja tylko tutaj robię to, żeby pokazać, jak to działa mniej więcej. Ściągamy nasz plik, jest 20 mega, zajmuje plik MP4 oczywiście. Wrzucamy tutaj do folderu testy. Ten możemy usunąć, bo MKV na nic nam się nie przyda. Są oczywiście bardzo fajne programy, które nam to automatycznie nawet przy ściąganiu potrafią przekonwertować na MP4. Nie jest to jakiś tam problem. Jeszcze raz uploadujemy. Teraz powinno pójść bez problemu. No oczywiście teraz idzie. Tutaj sobie to usuniemy i możemy sobie zrobić na przykład kategorię jeszcze, ale to zaraz sobie ją zrobimy. Niech to się tylko zauploaduje tutaj nam. Twoje wideo zostało już wgrane, także nasz plik już jest wgrany na naszym YouTubie. Tutaj można sobie jeszcze miniaturki nawet dodawać do tego, jeżeli ktoś chce. Wchodzimy na naszego ClipBucketa. No i nasz pliczek jest. Także mamy zrobionego swojego YouTube'a. Oczywiście nie ma tutaj miniaturki jeszcze. Tutaj gdzieś się robiło jeszcze coś takiego jak playlisty. Mamy tutaj My Playlist, My Channel. Tak, tutaj jest Manage Playlist. Można sobie zrobić jakąś playlistę. Kategorie zobaczmy. Można sobie dodać kategorię. W tej chwili mam Uncategorized. Nawet widzę, że tutaj można sobie obrazek do kategorii zrobić. A my sobie dodamy nową kategorię, na przykład niech to będzie techno. No jest teraz, nasza kategoria jest. To możemy sobie edytować, bo ona w tej chwili nie ma żadnych nazwy, jest nieskategoryzowana. Na przykład Może nie, tylko napiszmy szanty. Jak ktoś lubi szanty, to sobie może wpisać szanty. No i mamy dwie kategorie. Szanty, techno. Całkiem niezła mieszanka. Jak ktoś chce, to może sobie posłuchać. Co my tu jeszcze mamy? No jest tutaj masa opcji, to jest w zasadzie tyle opcji, co na YouTubie, tylko że po stronie admina możecie tutaj robić no, naprawdę dużo rzeczy. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy jeszcze sobie udostępnić ClipBucketa. Tak jak mówiłem, yt.lan. No się w tej chwili taka strona otwiera. A my chcielibyśmy, żeby od razu po kliknięciu po wpisaniu adresu yt.lan otworzyła się nam dokładnie ta strona. Także co trzeba zrobić? Musimy sobie wejść na nasz folder główny naszego serwera, to jest www, HTML i tutaj utworzymy sobie nowy plik, miejmy mu nazwę index albo HTML. Zrobimy sobie przekierowanie w HTML-u i tutaj sobie wrzucimy jakieś przekierowanie. Nie pamiętam, jak się robiło przekierowanie w ramce HTML-owej. Dobra, to jest nasz adres, na który chcemy wchodzić. I sobie go wrzucimy tutaj. Zobaczmy, czy nam to zadziała wszystko. I ty. Chmoda mamy złego. Tak, 640. No tutaj źle wychmodowało, zmienię atrybuty. Daj 777, bo to i tak jest sieć lokalna. Nie będzie tu problemu. F5. No i... Aha, tutaj nie wpisaliśmy domeny. Dobra, mały, mały błąd. Zagalopowałem się, jak to mówią. Bo mnie za bardzo poniosło. Zapisane. yt.lan. No i działa. Przekierowuje nas na domenę. Super. Nawet na smartfonie nam się pojawi nasza strona ClipBucketa. Możemy oglądać z niej filmy. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.